No, miasto bardzo nam się podoba. Co do cen, jest taniej niż na Majorce i jest ogólnie dość tanio. Nawet porównując do Polski. A no i jutro o ósmej rano odbieramy auto z lotniska, także musimy wcześniej wstać. No i to by było tyle z Cagliari.
Zanim opuściliśmy Cagliari, odwiedziliśmy jeden z lokalnych targów rybnych.
Europejsko, nie? A nie jakiś Egipt.
Gdzie na ulicy. Słyszysz?
Co?
I ładna dziewczyna.
Gdzie? Na targu? Bo reszta to same stare, nie?
Niekoniecznie.
No. Targ rybny.
Co to jest?
Co to za ryby? <laughs> Dobrze.
Nie, nie, ja stąd spieprzam.
Co? <laughs>
No.
No, non aver paura, tran- tranquilla.
No,
Prendila così.
no spróbuj, spróbuj. No spróbuj, ja nagram. No co się boisz? Co, co się boi? No co się boisz? No daj do ręki. No trzymaj.
Tienila bene, eh.
O, popatrz mu w oczy. Ja, Bella. Bella Sardegna.
Bella.
Co? Idziemy? Buongiorno. Ja zwolnię. Skrzyżone są. Bajo, bajo.
No.
Ale nic nie mów.
Punkt widokowy, super. Dobra, nic nie mówię. Nasza fura. Widok jak trzeba, droga betonowa. I jedziemy. Trasa jak trzeba. W tym porcie byliśmy wczoraj, ale musimy wrócić się jeszcze raz. Patrz rejestrację. Niemiecka, francuska, niemiecka, holenderska, norweska, włoska, belgijska, francuska. Polskiej nie ma? Szukamy polskiej. <laughs> Hiszpańska, włoska, Szwajcaria, włoska, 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 ambulans. Fine, fine. Koniec. No co, knajpka fajna, nie? Z ogródkiem. Jesteśmy w Orosei i idziemy zaraz na plażę. Knajpka całkiem fajna. I plaża ciągnie się przez jakieś trzy kilometry. Za chwilę idziemy. No, jest barek też, no. Można sobie coś pić, jest plaża. Knajpka, no. Fajnie zorganizowane.
No mega dużo miejsca, nie? Ale nikogo nie ma, pewnie drogo. <laughs> Gdzie? A, bo to w sumie ma być statek faktycznie. No. Wyjdźmy stąd i chodźmy bliżej wody. Do wody? Do wody, nie? Jest ładna plaża. No, dokładnie. No, bardzo ładna plaża. Trafiliśmy przez przypadek. Woda przeźroczysta, tak jak trzeba. Mało ludzi. Parking za free. Knajpa niedaleko, także wszystko to, wszystko to, czego trzeba podczas urlopu. Woda. Widać dno. No, mistrzostwo. No ale my tu długo nie zabawimy. Z godzinkę tu posiedzimy i jedziemy w kierunku Olbii i La Maddaleny, czyli na samą północ Sardynii. Także to nara. No to Booking zaskakuje. To jest nasz dom. <laughs> For tonight, tak?
Zamknij te.
No idziemy.
Tu nikogo chyba nie ma.
<clears throat> Co?
Chyba tu nikogo nie ma.
No chyba nikogo nie ma. Czekaj, ile to? siedemdziesiąt dwa euro? Zobaczymy. A może ktoś jest? Nie, ktoś tu jakby był.
Masz auto?
Tak, tak. Ym, już nie od frontu, tylko od tyłu. Pokój numer trzy. Czekaj. A są tu ponuro... Trójka jest tu. Czyli tutaj. A klucz ma być pod którym? Pod dwójką? Że, jest, że drzwi są otwarte.
Aha, to nie tu. To trzeba będzie przejść. Najwyżej ktoś nas wyprosi. Tu nie. Jedziemy po kolei. <laughs> Pierwszy raz w sumie jestem w takiej sytuacji. Czekaj, może są otwarte, zobacz. Trzy?
No.
Klucz jest w drzwiach. No to jak? <laughs>
No kurwa.
Ale gorąco, nie?
Zapach fajny.
Gorąco jest.
TripAdvisor.
Kanciapa, widzisz gość tu?
Internet, wszystko jest.
Widzisz wszystko? O kurde.
Woda jest.
Wszystko jest, no.
Lodówka jest, mikrofala, suszarka jest.
Wyrko fajne. Dobra, idę jeszcze tu zobaczyć. Czyli tu wychodzimy z naszego pokoju. No co? Jeszcze, czekaj, breakfast room. Poszukam breakfast roomu. <clears throat> Jest breakfast room. Hmm. Tu, ale tu ktoś chyba mieszka, nie? Ale nie jest podpisane breakfast room. Tutaj jakby ktoś mieszkał. A tutaj co jest? Zobaczę. Może breakfast room. Hola. Aha. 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 <laughs> To już jest szczyt, szczyt automatyzacji. Czekaj. A, tu są zamknięte.
A to co było?
No chyba, że naszym tym. Tu jest kuchenka. To jest tak jakby śniadanie w zamrażarce.
Może to idzie naszym kluczem.
Może idzie nasz, może idzie naszym kluczem otworzyć, no.
Jest tutaj ktoś?
Ale nie, on powiedział, że jest od ósmej do dziewiątej, to by przecież mówił, że można sobie samemu wziąć.
Tak, to pewnie to będzie otworzone.
Pewnie będzie otwarte. No jakaś, jakaś lodówka jest. Czekaj. Jakaś lodóweczka. <laughs> Szafeczkę. A tu? Zaraz. Tu też coś chyba jest, nie? Nie, to jest zamknięte.
Ja już nie zaglądaj.
No to przecież zawsze mogę powiedzieć sorry. A od tyłu co jest? Tu też są pokoje? Aha, też są pokoje, tylko od dwóch stron.
Tam ktoś jest, ale...
Widzisz? Tylko że nie ma żadnych... Bo stąd dojechać gdziekolwiek to jest... A to jest oliwka chyba, nie? Zachód słońca, oliwka. To co, fajnie, nie?
No.
Czyli fajnie, no tak.
Ja się będę trochę, trochę bała.
<laughs> Ciekawie, pierwszy raz jestem na takiej... Będziesz się zbała, tak?
No.
Wstaliśmy rano, teraz śniadanie, a spaliśmy zaraz przy plaży, jest siódma trzydzieści, zbieramy się na, na rejs po plażach. siedem plaż, siedem godzin, także ma być super. Knajpa Mistrzostwa Świata.
Przestraszyłem. Coś ty zrobiła. Chyba szkoda by było.
No, tu mamy nasz pokój.
Perdiamo tempo.
No to w drogę.
Zdecydowaliśmy się uczestniczyć w wycieczce objazdowej po kilku lokalnych plażach. Okazało się być to strzałem w dziesiątkę. Na dwóch plażach zrobiliśmy dłuższe przerwy oraz odwiedziliśmy kilka bardzo fajnych grot skalnych, do których dostać się można tylko łodzią.
Ale co, tylko wpływamy, no. E, coś tam jest. Pranie się suszy, czy nie? <laughs> Nie.
È il campanario una con una campana in di grasso. La schiappa al fondo si fa vedere anche che tipo di forma c'è. Ogni minuti, ogni minuto.
Ci danno i ragazzi?
Ma pierwszy postój.
Attenzione, eh, che si qua da Cagliari un attimo.
Szkoda, kurde, że słońce jest.
No, pogoda jest na razie słaba.
No, zimnie, nie?
Questa è Cala Fuli ed è l'ultima spiaggia a sud di Cala Gonone che può essere raggiunta in automobile. Si può parcheggiare quassù e si fanno circa centosessanta gradini a scendere. Penso proprio che Gaudì sia venuto qui a prendere ispirazione.
Ciężko jest zrobić zdjęcie.
Ciężko, nie?
Eh, secondo me c'entra sempre come lei con l'amico Venezia, eh, che siccome io allora ero il più veloce del mondo.
C'è piano, quindi.
Faccio dopo, è al bagno.
Piano zimino. Guarda bellino però.
Nie?
Questo anello di cima lo vedremo molto spesso all'entrata delle grotte, significa che la grotta è molto profonda, è un interesse speleologico, perché questo è il primo anello di congiunzione del filo d'Arianna, che serve agli speleologi per non perdersi nel labirinto che sono.
Nie, nie przepłynie, nie. Wsteczny będzie.
Senza il vero.
Quindi quando troviamo una cima, un anello di cima del genere, vuol dire che la grotta ha un interesse speleologico.
Wsteczny.
Questa la chiamano la Baia degli Smeraldi.
Gli smeraldi.
Uh, quante meduse! Eh, questa è da sopra, eh.
Qui è pieno.
Sì, qua è pieno. Questo è il primo posto esclusivo, la prima insenatura esclusiva del territorio di Baunei. Si vedono i denti e la narice.
Zrób, zrób tu zdjęcie, patrz.
Eh, all'inizio la prima volta anch'io non lo, non lo guardavo, eh.
Tu fajnie wygląda. Cliff i...
Jeszcze słońce świeci.
No.
Ma è il, è il...
Ora la vedi? Ma dove guardi? Ecco, eccola qui, ce l'hai davanti.
Eccolo, l'ho visto! Oh!
No.
<laughs> Bellino! Ciao, cormorano. Cormorano.
No. <clears throat> Tu jest konkret, nie? Fajnie. Świetna zatoczka.
Że to, to można, to można dojechać się. No, dlatego są ludzie. Teraz kolejna plaża. Cala Luna, jedna z ładniejszych tutaj na wschodnim wybrzeżu. Woda oczywiście turkusowa. W przeciwieństwie do Cala Mariolu bardzo mało kamieni. Tam były ogromne kamienie, trzeba było uważać. Plaża bardzo wąska. Z tyłu jakiś zbiornik wody, chyba jakaś rzeka tu do, dopływa. No. Z tyłu oczywiście dzieci na wypożyczonych łódeczkach. No i pod koniec plaży. No to jest chyba jakiś punkt widokowy, ale tam nie idę, bo nie mam butów. Z drugiej strony plaży tam są dwie jaskinie, dwie, a nawet trzy. Także idę teraz w tamtą stronę. Tutaj również masowo dowożą turystów, także co chwilę nowy statek odbiera, zabiera. No i masa, masa małych motorówek. To idziemy dalej.
Dalsza część plaży. Tu już sporo skał. No i oczywiście masowa turystyka. Turyści po prostu wszędzie. Na kupie. No to już blisko jaskiń. Zobaczymy, czy można wejść. No to wchodzimy do środka. No i wnętrze pierwszej, tej dosyć głębokiej. Słychać chyba nietoperze nawet. Nie, cykady. Cykady. A można wejść nawet do środka. Bardziej. Taki jest widok na wylot. A ja idę do środka zobaczyć. Tu jest coś w stylu już ziemi, a nie piasku. No, tu już muszę przyznać, że nie ma śmieci, jest dosyć czysto. No i koniec tam. Jeszcze jakieś dwadzieścia metrów, piętnaście. No, bardzo ciekawe. Wszędzie sesje fotograficzne. Każdy chce sobie zrobić zdjęcie z wylotem jaskini. No, świetnie to wygląda. A oczywiście śmieci, bo ludzie co mogą po sobie zostawić.
A druga jest dość krótka. Idziemy zobaczyć knajpkę. No tu wiesz, gdzie jest grubo piasku, to jest gorący. A gdzie jest niedużo, to no, knajpka jest tu.
Gli do il cambio io a Antonio. Sì, io do il cambio a Babbo.
Bella!
Te lo dà, tipico sardo.
Sorry?
Prego. Chi ha voglia di distribuire invece mia? Subito che non...
Poi, aspetta, aspetta.
Sì, Sarebbe una, un savoiardo con dentro eh, marmellata alla
No i ostatnia plaża. Ale bardzo mała. Ale za to piasek. Mistrzostwo świata. To jest nasza łódka. Ostatnia. Ostatnia plaża. No i ostatnia plaża.
Tym razem wino na plaży.
Bicchieri vuoti a me!
Dzień zaliczamy do bardzo, bardzo udanych. Zobaczyliśmy zakątki Sardynii, niemożliwe do zobaczenia przy użyciu tylko i wyłącznie auta. Do wielu miejscówek po prostu można się dostać tylko drogą morską. Udajemy się w stronę portu i jeszcze tego samego dnia ruszamy na północ Sardynii w stronę La Magdaleny.